Prace na budowie wrą i póki co wykonawcy nie natrafili na żadne większe przeszkody w realizacji inwestycji. Najbardziej pracochłonny etap to przygotowanie gruntów pod stworzenie drogi. Trwają teraz przebudowy instalacji energetycznych, wodociągowych i kanalizacyjnych. Powstają też obiekty mostowe.
Planowane zakończenie robót jest na wrzesień następnego roku, czyli, czyli roku siedemnastego.
Rozumiem, że do tej pory wszystko idzie planowo.
Jak najbardziej roboty przebiegają zgodnie z harmonogramem.
Burmistrz jest zadowolony z postępów prac, które postępują planowo, a nawet wyprzedzają harmonogram.
Z przebiegu pracy jestem zadowolony, z rezultatów też udało nam się w międzyczasie wprowadzić troszkę zmian do przebiegu obwodnicy. Między innymi będzie to droga D D jedenaście A, która będzie tu z drugiej strony łączyła ten zakład, który w tle widać, Beverlo, z miastem Kościerzyna pod wiaduktem nad torami, co nie było w pierwszym etapie planowane, a nie chcieliśmy wprowadzać ciężkiego sprzętu ludziom w osiedla budynków jednorodzinnych tutaj ulicy Rolniczej i Towarowej.
W przyszłym roku, gdy obwodnica będzie choć częściowo przejezdna, odbyć ma się kolejny dzień otwarty.